O, witam wszystkich cieplutko, serdecznie, moi drodzy. Marianczello z tej strony, kłaniam się, zapraszam Was na kolejny film, a co za tym idzie na kolejną dawkę szachowych emocji w postaci pięknej, a zarazem pouczającej partii z roku tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego trzeciego, w której zagrało dwóch szachistów, dwóch, chciałem powiedzieć arcymistrzów, chociaż zawodnik grający bierkami koloru czarnego arcymistrzem jeszcze nie był w osiemdziesiątym trzecim, o nim powiem zaraz. Białymi gra to Anatolij Karpow. Ostatnio kilka osób mi napisało: Marian, za mało Karpowa na kanale. W porządku. Anatolij Karpow wjeżdża z buta. Dwunasty mistrz świata w szachach, moi drodzy. Nieprawdopodobny talent do gry, radziecki arcymistrz, który charakteryzował się takim stylem gry pozycyjnym. Coś na kontrze do takiego Michała Tala, który poświęcał, ryzykował. Tutaj było dużo suwanek, grabienia przestrzeni, zajmowania tutaj aktywnych placówek swoimi figurami, czego zresztą tutaj świadkami będziecie za moment. Natomiast jego rywalem jest Jan Rogers, który w osiemdziesiątym piątym dopiero znalazł tytuł arcymistrza w chipsach, ale już był rokujący, rok, rokującym zawodnikiem, to zresztą późniejsze wbicie tytułu tylko udowodniło. No dobra. Nie wiem, czy słyszycie ten, ten pierd w tle, takie brrrr. To to jest masakra. Sąsiedzi kupili dla dzieciaczków kłada i te, ten, ten, te dzieci tym kładem ujeżdżają tutaj uliczkę, na której ja mieszkam. To jest taki, taki półksiężyc, rogal, w takim kształcie to wygląda. To jest taki kształt wzlotu ptaka. No i dwie godziny po prostu wokół tej ulicy. Ja, no można na łeb dostać. Powiedzmy sobie szczerze, tyle jest pięknych ulic, no. Tyle jest pięknych ulic. Czemu ich nie ujeżdżać? Ja też miałem motorynkę za, za mało lata. Miałem dziesięć lat i ja już poleciałem w świat. No, słyszycie to? No i jak się skupić, jak wypocząć, jak pracować, nie wiem. Mam ochotę pójść tam i po prostu yy, zrobić porządek. Zabrać im tego kłada po prostu i, i sobie pojechać w świat. Niemniej jednak, wracamy, moi drodzy. Jan Rogers Um, był arcymistrzem w osiemdziesiątym piątym, na tym to chyba stanęło. Siadajcie wygodnie, kawkę, herbatka w dłoń. Przyjrzyjcie się tej szachowej tragikomedii. cztery, moi drodzy, D pięć, obrona skandynawska. Czy polecam? Powiem szczerze, plan gry czarnych prosty jak budowa cepa, czy tam tetetki, kto jak woli. Niemniej jednak ciężko tutaj grać na, na wygraną, ciężko tutaj szukać przewagi czarnymi, bo białe, znając teorię, będą potrafiły stanąć po prostu lepiej troszkę. Natomiast to można grać na tych takich poziomach jak moje, niższe, myślę, że z, z powodzeniem. Hetman bije D pięć to jest jedna z opcji, skoczek F sześć jest druga. Intencja jest taka, żeby odbić to skoczkiem, tylko że po D cztery i bęknięciu mamy C cztery, grabimy przestrzeń, a z Afriką mamy kontrolę centrum, skok musi gdzieś odfrunąć, my się rozwijamy dalej, e, więc to nie jest takie bombowe, prawdopodobnie odbicie będzie bardziej pryncypialną kontynuacją. Skoczek C trzy, hetman A pięć. Klasyczna ta główna linia w obronie skandynawskiej. Są jakieś tutaj gambity po B cztery, tutaj proponuję D cztery zajmować centrum. Plan czarnych jest dosyć prosty. One chcą zagrać zęby diabła, przytrzymać pole D pięć za ucho, żeby przeforsowanie D pięć nie było łatwe. Tym samym C sześć gdzieś zagwarantuje hetmanowi jakieś odejścia po goniec D dwa i odfrunięciu skoczkiem, gdziekolwiek.
A druga sprawa jest taka, że mm, jak już goniec wyjdzie i ustawimy E sześć, C sześć, no to rozwijamy się w takim sznycie, robimy roszadkę. No i wiadomo, próbujemy może na, na, na drugie tempo zagrać sobie C pięć, tak jak w Karokanie chociażby i yy, no białe mają akurat masę, masę odpowiedzi. Massachusetts, zaraz <clears throat> zresztą przejdziemy do konkretów. Skoczek F trzy, skoczek, yy, skoczek F sześć, skoczek F trzy. Goniec F pięć jest klasyką gatunku, to nie podchodzi pod tempo, tym samym białe nie mogą się rozpędzić z tym atakiem. H trzy, G cztery, później G pięć, bardzo, bardzo nieprzyjemne. Tu jednak goniec G cztery z podwiązaniem, co prawda, ale idzie H trzy. Jak nie chcecie zbijać, a to wprowadziłoby hetmana do gry, no to musicie się liczyć z taką sytuacją, że biały ma tutaj fajną kontrolę, moi drodzy, nie tylko centrum, ale i skrzydła. Skoczek atakuje gońca, który jest na łasce tegoże, tegoże konia. Jeżeli mm, pojawił się groźby zamykania gońca w, w dalszej fazie gry, no to trzeba mieć na uwadze, że jakieś ruchy typu H sześć, H pięć, no to będzie strzał i struktura się rozleci, zaraz zresztą wam to zademonstruję. No dobra, goniec wszedł do gry, więc E sześć, H cztery z takimi oto ideami. Jeszcze oczywiście tutaj można przyjść, no ale wiadomo, to już może podchodzić pod F trzy. Goniec B cztery poszło, to jest dobry ruch. Jeżeli zagralibyście teraz właśnie jakieś H sześć, to strzał, strzał, no wygląda to tragicznie. To jeszcze są połączone, <clears throat> zdublowane piony, ale ten tutaj to są trzy wyspy pionowe, bardzo niezdrowe. Doktorze, trzy wyspy pionowe pojawiły się w moim obozie. Co robić? No proszę pana, proszę się okładać piachem. Jak to? To pomoże? No nie, ale się pan przyzwyczai do... do... No właśnie, do czego się przyzwyczai? No piachem się okłada, no do tego, jak pan spędzi resztę życia, kurde bele, czyli w piachu. No dobra, to było słabe. Nie idziemy w to. O, jedzie znowu, słyszycie? Sorry za tę dygresję, ale no po prostu rozbija mnie to. Wybija mnie to. Goniec B cztery. Aha, i teraz jeżeli zagralibyście H sześć, przykładowo, to goniec jeszcze idzie na E cztery, moi drodzy. No właśnie, i goniec może sobie uciec tędy, to jest raz, dwa, tutaj jest strzał, więc tutaj może być odbitko i hetman, ops, i hetman przyjdzie na C trzy. Dlatego też H pięć byłoby przedwczesne w tym momencie. Tu najlepszym ruchem jest goniec D dwa, to było grane już. W ogóle Rogers miał tę pozycję wcześniej, z, z tego co wiem. I tutaj białe zagrały goniec D dwa. Tu wieża H trzy. Bardzo ciekawy ruch. Obrona dodatkowa, a tym samym wieża po trójce może się rozgrywać. Czyli roszada w ogóle krótka nie będzie chyba w planie. Idzie C sześć, wiadomo, goniec D dwa. Jak widać, hetman B sześć. <clears throat> Przepraszam, czkawka z wrażenia. I teraz H pięć. Goniec C cztery, goniec zawsze ucieknie na D pięć, chociaż ten goniec, jak widzicie, w tych strukturach jest mega krótki. Ja znowu burczą, no kurde bele. Yy, to już naprawdę z dwie i pół godziny jak jeżdżę. Dobra, sorry. Zostawiam temat w diabł. Ja wynajmę jakiegoś killera. Chłopie, trzeba przyjechać, zrobić porządek.
Ciekawe, czy wziąłby tę robotę swoją drogą. Goniec jest krótki, goniec jest tutaj cały czas przeganiany, on w ogóle nie stoi dobrze. A wieża E trzy. No właśnie to jest to. Tutaj obrona, a tutaj możemy zawsze wieżę wrzucić do centrum. Hejo. Taki amatorski sposób wyjścia wieżą wydawałoby się, ale jednak skuteczny. Kurde, balans. Strzał nastąpił na C trzy. Eee, ktoś może się zastanowić, Marianczello, dlaczego czarne nie wzięły po prostu pioneczka na D cztery? <clears throat> Jest problem z tym biciem. Jaki konkretnie? No konkretnie taki, że skoczek jest tutaj obrońcą, więc można tego skoczka przegonić. Ruch G pięć jest najlepszy. No niestety, tu odchodzi, <clears throat> tu wybijamy. Jakbyście wtrącili atak na C trzy, no to bicie na C trzy. Hetman po wymianach, powiedzmy, e, niestety nic nie załatwia, bo skoczek musi odejść. No taki film był nawet, skoczek musi odejść. E, jeszcze tam, a, bo ta linia leci dalej w ogóle, bo jeszcze wtrącenie na, na C dwa by było. No ale wieża C jeden, obie figury wiszą prawdopodobnie. <clears throat> Przygotowałem się do tego filmu, nie ma żartów. Nastąpiło wtrącenie na C trzy, goniec bije C trzy i goniec na D pięć się poprawił. Nie można bezpośrednio go jeszcze tutaj łapać, no ale nie stoi to bombowo, powiedzmy sobie jasno. Oczywiście w idealnym świecie czarne chciałyby skończyć rozwój. Skoczek tutaj, moi drodzy, z B na D siedem, roszadka, połączenie wież, dziękuję, próbujemy, może C pięć dalej. Okej. No ale wiadomo, tutaj pierwsze rzeczy pierwsze, G pięć jest szybki atak, to właśnie jest pokaranie tego szybkiego gońca G cztery, mam wrażenie. Skok E cztery, trzymany przez, przez gońca. Hetman G cztery. <clears throat> I to coś dla, coś dla początkujących. Nie wiem, czy wiecie, ale taka wymiana dwóch lekkich, takich jak tutaj na obrazku, goniec ze skoczkiem, za wieżę, to jest w znakomitej większości sytuacji dużo lepsze dla tych, które, dla, dla tej strony, która, moi drodzy, oddaje wieżę. Dwie lekkie są zazwyczaj lepsze. To też zależy oczywiście od pozycji, ktoś powie oczywiście, ale zazwyczaj są, będą lepsze. Oczywiście na ile można je tam skoordynować. Skok D sześć nie chcą na to iść czarne, zresztą się nie dziwię, i długa roszada ze strony Karpowa. W ogóle zauważyliście, że po pionku się tylko wymieniły i po jednej figurze lekkiej, a mamy posunięcie siedemnaste. Skoczek, moi drodzy, na D siedem, podważanko, goniec C jeden. Chcemy uruchomić te piony w przyszłości być może. A ciekawostka, gońce stoją tak niby skromnie, ale one mają tutaj oko na parkiet. One mają oko na parkiet, to są tacy goście na wiejskich imprezach, którzy puszczają dziewuchy, niech się bawią, no i tam zerkają tam, <clears throat> podpierają ścianę, piją piwko, wcześniej coś jeszcze zarzucili i patrzą. Kto do Samanty podbija teraz? Widziałeś? Ruszam. No to są właśnie te gońce. Czekają. Następuje strzał. Mniej przestrzeni ma czarny, więc chcę wymieniać materiał, to jest dosyć logiczne, ale to jest tempem. Skoczek musi odejść, skoczek idzie na F pięć. No, wygląda to nieźle. Ale wieża może odejść po tej trójce, ma pełne, pełną możliwość manewrowania. Być może wsparcie tutaj jakichś pompuszów. Tym samym, co tym samym się zmienia, moi drodzy?
Prawdopodobnie stoi tu bezpiecznie też. To tyle. Długa roszada ze strony w ogóle Jana Rogersa. Roger that. C cztery. I co po gońcu? No można jeszcze podwiązać pionka. I to nastąpiło w partii, ale B cztery. O właśnie, to jest ta sytuacja. I okazuje się, że goniec jest stracony. No, hetman też trzyma, więc oddanie nawet tutaj nic nie daje. Wisi hetman. Znaczy w sensie miałem to na myśli, nie? No wisi hetman. Jeszcze goniec F trzy. Taka nieudolna próba tutaj zaatakowania, moi drodzy, hetmana. Kontrataku na, na hetmana, tylko że tak. Wymiana Benz z szachem na D osiem, wieża bije D osiem, hetman bije F trzy, tu wciąż wisi Anand. Okej, jest pion. No to jest figura za piona. Nie ma co grać. Goniec C trzy, Benz temp. Hetman D sześć. Grozi niby tu? Nic podobnego. W tym miejscu goniec D trzy. Ostatnia figura wchodzi do gry, można powiedzieć, w posunięciu dwudziestym szóstym. No wygląda to tragicznie. Wygląda to tragicznie. No bęcnięcie może nawet zaraz pojawi się na desce, dlatego też skoczek D cztery. No takiego gońca byśmy może chcieli oddać? Czy nie chcieli? Nie, no to jest... Co tutaj się <laughs> wydarzyło, człowieniu? Hej! Dobra, chyba wszystko gra. Co to za czary? Ja pierdzielę. U Marianczello straż. Ej, więc tak, tak, tu wisi Anand. No ale to przecież puszczę F siedem. Strzał nastąpił. Skoczek F pięć wrócił, czarny bez pomysłu, stoją w miejscu i wybitko. Taką wymianę chcemy zrobić. Jeżeli to zostałoby przyjęte, to zobaczcie, co na koniec dnia może się dziać. Więc jest problemix, dlatego też w innej wersji językowej po hetman F cztery chciałem to czarno rozegrać, ale wieża E trzy. No i w tym momencie Rogers mówi, dobra, dosyć. That's enough. Karpow, dzięki, fajnie się grało, będę leciał. Dlaczego? No bo teraz trzeba by odbić figurę. No załóżmy, że hetmanem, goniec więcej. Dziękuję. Goniec na czysto więcej, centralnie. Nie? Centralnie goniec na czysto więcej. Tu jeszcze była taka opcja wrzucenia szaszka a po tym bitku. Po tym bitku znowu jadą, nie? <laughs> Znowu jadą. Tylko że król B dwa i nie jesteście w stanie już zagrozić totalnie temu, temu królowi. No dobra, jeszcze jeden szach, o, czek. No to goniec C dwa. Odchodzi z podbicia jeszcze przy broni króla dwa gońce więcej. No, taka partia. Kurde, balans. Ładnie to pograł ten Karpow. Dobry był, no, powiem wam szczerze. Rokujący zawodnik, <laughs> jakby nie było. O. Weź się zwróćcie uwagę na te kłady, jak kupujecie dzieciom, naprawdę, bo to można jechać w pole i sobie po, po, pośmigać. Ludzie śpią, pracują, niektórzy są po nocy, niektórzy przed nocką, niektórzy mają kaca, kurde, bele. Nie wiem, może się trochę czy... Halo? No witam. Weźmiesz tę robotę? Tak, trzy sztuki. Kłada możesz spalić. Nie, dobra, żartuję oczywiście. Yy, wszystkiego dobrego, miłego weekendu. Pozdrówki.